Budowa mostu w Ulm to koszmar operatorów dźwigu. Leży wciśnięta między drogę a biurowce. Dźwig musi umieścić w nocy most nad linią kolejową. Dietmar Gerner jest specjalistą niemieckich kolei od ciężkich projektów.
Ja, das ist eine Stahlfachwerkbrücke.
To most z kratownicy stalowej.
Die kommt später im Endzustand über diese Wiegelager drüber, da wollen wir sie in der Nacht einheben.
Po zmontowaniu spocznie na tych przyczółkach.
Die Stahlfachwerkbrücke, so wie wir sie hier sehen, ist jetzt vorbereitet worden im Werk, wurde in zwei großen Teilen angeliefert, wurde hier in der Mittelnaht verschweißt.
W nocy go uniesiemy. Kratownica została przygotowana w fabryce i dostarczona w dwóch wielkich częściach. W nocy ją zespawamy.
Das Teil hat eine Länge von 18 Meter und wir hoffen, dass wir das innerhalb von einer halben Stunde über diesen Überbau dann einschwenken können.
Ta część ma 18 metrów. Oby dało się ją zamocować w pół godziny. Presja czasu i masa mostu utrudniają budowę. Zwykły dźwig nie wytrzymałby takiego ciężaru, więc Gerner wezwał największy. Dźwig na podwoziu gąsienicowym ma prawie 200-metrowy wysięgnik. Jego lina nośna biegnie od 650-tonowej przeciwwagi do unoszonego mostu. Dźwig przypomina wielką wagę na skrętnym podwoziu jezdnym. Może się poruszyć dopiero, gdy dwa ciężary znajdą się w równowadze. Z dokładnością do minuty ciężarówki przywożą kolejne elementy dźwigu. 15 ludzi składa go w całość.
So, zieh mal weiter auf, dass wir drehen können.
Odkręcaj, byśmy mogli obrócić.
Was ist denn jetzt nur?
Co znowu?
Was ist denn nun jetzt? Ah, die Höhe dürfte lang.
Poprawić wysokość.
Siehst ja selber, wenn du über die Kabine kommst.
Z kabiny lepiej widać. Dźwig montuje się, zahaczając elementy o siebie. Pięciotonowe bloki zostaną nałożone i ześrubowane.
Okay, weiter Haken ab.
Nieco w dół.
Der sitzt oben auf, jawohl.
Dobrze siedzi. Za sobą masz bolce do łączenia.
Da liegt eine Knippstange oben hinter dir.
6 par wielkich trzpieni musi idealnie pasować.
Okay.
Dobra, hak w dół, kładziemy wysięgnik.
Ausleger auf dabei jetzt, Haken ab, Ausleger auf. Wackel mal, Jan, nach links, jawohl.
Przesuń go nieco na lewo.
Warte mal, Henry, warte.
Zaczekaj.
Warte. Okay, stopp.
Stój.
Wieder ein bisschen Haken auf, wieder ein bisschen Haken auf.
Haki w górę.
Bleib dran, ja.
Jeszcze trochę.
Bleib dran am Bild.
Trzymaj tak.
Jetzt. Stopp. Er hat gebissen.
Nie ruszaj trzpieniami. Stój, wpadł. Otwory nie mają luzu, bolce trzeba wcisnąć sprężonym powietrzem.
Bleib dran, Henry.
Trzymaj, Henry.
Bleib dran.
Tak.